Witam serdecznie. Mamy pacjenta Passat C C dwa zero T D I Common Rail. Wstawiłem kilka shortów, jak auto odpalało na zimnym silniku. Niestety auto bardzo wolno kręci, ma problemy z zapaleniem przy minus trzech stopniach, także mm, zdecydowałem się kupić akumulator. Yy, niestety akumulatora poprzedniego nie sprawdziłem, kupiłem w ciemno. No i to nie przyniosło żadnych rezultatów, auto dalej słabo odpala, także winowajcą najprawdopodobniej jest rozrusznik. Kupiłem zestaw naprawczy rozrusznika, spróbujemy sami to zrobić. Zaczniemy sobie od demontażu akumulatora, filtra powietrza, dostaniemy się do rozrusznika, ale ja sobie najpierw auto podniosę do góry. Zaczynamy. Demontujemy puszkę filtra powietrza. Okej, dobra. Okej. Trzeba pamiętać, żeby takie te obejmy Volkswagenowe zawsze mieć zostawione rozciągnięte, bo one jak się skurczą, to później je złapać to jest naprawdę ciężko, nie polecam. Te teraz jakoś do góry powinien wyjść. Okej. Dobra. Później, żeby pamiętać tylko, jak to złożyć. I co na moje, to to do góry powinno wyjść. Tu, tu jest śruba w tym miejscu. W tym miejscu, w sensie miejsce na śruby, śruby już nie ma. Dobra. Czemu to nie wychodzi? O! Tak myślałem, że to na wcisk jest. Dobra, pyk. Uwaga na przewody od przepływki. Nasz rozrusznik w tym miejscu. Eee, no i faktycznie tutaj podstawa akumulatora trochę będzie przeszkadzała, nic nie będziecie widzieć. Odkręcimy sobie klemę, zrzucimy akumulator mm, i lecimy dalej. Dobra, może trochę iskrzyć. Dobra. Zrzucone. Jakiś plasticzek sobie włożymy. Dobra. I, a, dobra, on tu jest chyba zabezpieczony od boku. Ogólnie tak to wygląda. Dwunastokątny. Do Volkswagena, szczerze, do, do, do grupy Waga, bez takiego czegoś to szczerze No, kurczę, można podchodzić, ale nie polecam, nie? Lepiej się ubezpieczyć takie coś właśnie, widzicie, teraz dzisiaj się zabrali do roboty, piątek wieczór. O, no tak jak dzisiaj, piątek w zasadzie. Piątek, która godzina? Około dwudziestej trzeciej. No i nie macie takiej końcówki. No i stoicie. Robota stoi niezrobiona, a tak można działać. Ciach. Łe, baran co mi to montował nie dokręcił. Co za... No trudno, ja to dokręcę. Dlatego widzicie, lepiej samemu robić, to przynajmniej się wie, co się ma. Pyk. I góra. O! Dobra. A co my tu mamy teraz? Podstawa akumulatora. W tym miejscu i w tym miejscu kluczyk, kluczyk dziesiątka. Odkręcamy. Ciach. Jedna, druga. Śrubki odłożyć. A, dobra, sorry. Jeszcze trzecia tutaj, w tym miejscu. Dobra, i szczerze, ja już zapomniałem, <laughs> gdzie położyłem te dwie śrubki. I teraz wychodzi nam to do góry. E, tutaj mamy wtyczkę od mechatroniki e, skrzyni D S G. Tutaj jest nasz rozrusznik. I teraz tak, wypnę sobie tą, tą kostkę, żeby łatwiej można było sobie wyciągać. Widać w tym miejscu. To jest jedna śrubka od rozrusznika, a drugą znajdzie się później, ale jest po przeciwnej stronie. Rozrusznik jest przykręcony tylko na dwie śruby. Mamy odbezpieczoną kostkę. I co? Aha, i tutaj mamy plusa. Plusa naszego. Płaskie dojdziemy sobie kluczem. Trzynastka. No i teraz właśnie, gdybyśmy nie odłączyli akumulatora i czasami kluczem dotknęli do masy, no to ładnie by się poiskrzyło tutaj. Jest szesnastka. Także spróbujemy, trochę długa, kurczę. Ale chyba się uda. O! Mamy ją. Mamy. dziesięć osiem. Śruba. Dobra, kładę je tu i teraz powinien wyjść. Łe, tak łatwo? I dziwię się, że w tym zestawie naprawczym nie ma. Czekajcie. Ja, to nie ten zestaw. Także do czasu, kiedy przyjdzie mi nowy zestaw naprawczy rozrusznika, postanowiłem sprawdzić, jak bardzo wyczyszczenie komutatora wpłynie na szybkość odpalenia silnika. Zobaczcie. Widzicie ten komutator, jaki zasyfiony. Zaraz sobie zrobimy prowizoryczną tokarkę. Papierek ścierny delikatnie. Przelecimy to sobie. Przykładamy. Ktoś napisał, że <laughs> właśnie to, co my teraz robimy, czyszcząc komutator, samochód już zaczął odpalać normalnie.
O, ho, ho, pięknie. Zostawiłbym już tak, jak jest teraz, tylko o, między tymi miedzianymi padami trzeba. Pyk. Odmuchuję to, składamy to do kupy z powrotem i na auto. Powiem tak, wszystko złożyłem z powrotem. Skończyła mi się pamięć na telefonie, także tego nie nagrałem. Złożyłem to no, oczywiście w odwrotnej kolejności. Świece nagrzane. No fakt, trzynaście teraz jest stopni, jesteśmy w garażu. No ale zobaczymy. Ło!